O bogini, niczym księżyc, nieustannie zmienna, ciągle rośniesz i zanikasz, ciemna i promienna. O bogini, niczym księżyc, nieustannie zmienna, ciągle rośniesz i zanikasz, ciemna i promienna.
To jest figurka bogini, wężowej bogini, neolityczna, pięć i pół tysiąca lat przed naszą erą. Jak widzimy, ona siedzi w medytacji. Maria Gimbutas, archeolożka litewska, podała taką hipotezę, że przez kilka tysięcy lat, co najmniej trzy i pół tysiąca, od siedem tysięcy przed naszą erą do trzy i pół przed, a w wielu miejscach, jak na Krecie, do półtora tysiąca lat przed, prawda, do inwazji Greków, była cywilizacja pokojowa, że nie znaleziono śladów malowideł, scen bitewnych, broni. I za to bardzo wiele dowodów na to, że ci ludzie żyli w pełni afirmując życie. Mamy korzenie zdrowsze niż nam się wydaje, że ten sobie ten patriarchat, co, co tam, pięć tysięcy lat, a tak na dobrą sprawę w wielu miejscach trzy i pół, od epoki żelaza. To jest bardzo, bardzo krótko w stosunku do historii ludzkości i że tak naprawdę te tysiące, tysiące lat było zupełnie inaczej. Kobiety były kapłankami, które prowadziły ludzi poprzez narodziny aż do śmierci, tak? Przez proces umierania. I to jeszcze zachowała się przecież ta taka rola kobiet w kulturze ludowej, jeszcze znanej nam, prawda, do niedawna, we wszystkich tych europejskich społecznościach, gdzie to właśnie kobiety obmywały zwłoki, przygotowywały do pochówku, no i towarzyszyły narodzinom, były położnymi. I tyle tylko, że to jakby już utraciły tą rolę kapłanek w tym, tak, że to przestało być, to stało się tak służebną tylko funkcją, ale oczywistą dla wszystkich, że kobiety to robią.
Od dziecka sama chciałam być kapłanką, już jako czteroletnia dziewczynka. Po prostu czułam powołanie do kapłaństwa. A jako że byłam w kościele katolickim, to wiedziałam, że nie mogę tego zrealizować.
Po pierwsze mleko i miód, Po wtóre przesłodkie wino, ku trzecie wodę na wszystko.
No i tutaj też pojawia się idea siostrzeństwa, czyli przywrócenia takiej relacji między kobietami, jak była przed patriarchatem, kiedy kobiety miały wysoką rangę społeczną, kiedy były kapłankami, liderkami, uzdrowicielkami. I tutaj mam taką figurkę minojską, kopię minojskiej figurki z Krety, w której właśnie kobiety tańczą, tańczą w kręgu. Jedna z nich gra. Taniec był formą modlitwy też wtedy, tak? Formą odtwarzania uniwersalnego wzorca, spirali, kręgu.
To, w jaki sposób Anija pokazuje, jak kobiety ze sobą są i jaką stwarza atmosferę e, siostrzeństwa po prostu, tego, że jesteśmy wszystkie, siedząc w kręgu, sobie bliskie i powiązane, e, sprawiło, że jakiś taki dos- takiego doznałam spokoju duszy.
Tym, co mnie zaprosiło do tego, żeby towarzyszyć Aniji, to jest właśnie to, że Anija towarzyszy ludziom. Że to nie jest to, że ona jest jakąś guru, jakąś nauczycielką, nie wiadomo jaką, ale właśnie to, że, że ona po prostu jest i nie czuje się takiego, że nie wiem, że się idzie za nią gęsiego, tylko że siedzi się w jednym rzędzie albo w kręgu i że jest się sobie równym.
Od lat organizuję takie wyprawy z moją córką zresztą na Kretę, śladami bogini, śladami tamtej kultury, po to, żebyśmy mogły odkrywać same, doświadczać, tak, w tych miejscach, gdzie zachowały się pamiątki takie materialne z tamtej kultury. Jak inaczej kobiety mogły postrzegać siebie same, jak były inaczej postrzegane przez mężczyzn, przez społeczeństwo, tak? Jak bardzo inna była ich rola społeczna.
Jesteśmy żywą spiralą życia. Jesteśmy żywą spiralą przemijania. Jesteśmy żywą spiralą przemijania. Jesteśmy żywą spiralą miłości. Jesteśmy żywą spiralą miłości. Tak światło z ciemności się
Byłam wtedy po wielu latach rozmaitych terapii, ciągle miałam jakąś tęsknotę za czymś innym, czymś, czego nie potrafiłam nazwać. I jak pojechałam na Kretę pierwszy raz i Anija użyła słowa bogini, no i wtedy jakiś, takie, jakiś taki spokój na mnie spłynął i sobie pomyślałam, aha, o to chodzi. Potem usiadłyśmy z innymi kobietami w kręgu i to było takie doświadczenie, że aha, to teraz jestem w domu.
Zapraszam Cię w nocy rodzenia, Wychodzę z cienia miodną kroplą miłości, światłem w ciemności. Wołam cię, mocy wężowa, jestem gotowa.
Znaczy, czuję, że to jest ważne, że to, co niosą ze sobą kapłanki, to ten taki przekaz, że jesteśmy córkami ziemi, bo tak bardzo odeszliśmy od tego połączenia ze sobą, z całą resztą świata, że to jest takie żeńskie dziedzictwo, żeby to wnieść.
To jest świat tak inny od tego, do którego jesteśmy przyzwyczajeni jako do normy. Ja dlatego tam, tam jeżdżę, żebyśmy mogli to poczuć, posmakować, wejść w jakiejś duchowej podróży, gdzieś tam wrócić do przyszłości, zobaczyć, no to jak my możemy wnieść ten wzorzec takiego życia pokojowego, afirmującego życie, akceptującego śmierć do dzisiejszego świata.
My wszystkie z bogini i do niej wrócimy, tak jak kropla deszczu znika w oceanie. My wszystkie z bogini i do niej wrócimy, tak jak kropla deszczu znika w oceanie. My wszystkie z bogini i do niej wrócimy.